Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
Nasza multimedalistka mistrzostw kraju i wielokrotna medalistka mistrzostw kontynentu w przygotowaniach musiała się ścierać z wyjątkowym przeciwnikiem. Kaliciak złapała infekcję, która miała mocno negatywny wpływ na przebieg jej treningów.
Tak naprawdę z tą infekcją zmagałam się już od dwóch tygodni, jakoś nie mogłam się jej pozbyć, ale tak to jest, że w czasie przygotowań zawodnicy dają z siebie wszystko zawsze, jesteśmy już na takim granicu wytrzym- granicy wytrzymałości. No i wiadomo, że te obciążenia treningowe są dosyć wysokie, jesteśmy bardzo narażeni na różne takie infekcje i niestety mi nie udało się obronić przed nią. Natomiast no, cały czas trenowałam i, i na zawodach również starałam się dać z siebie wszystko mimo, mimo tej choroby.
Zawodniczka musi być zadowolona ze startu i wyniku. Mało kto potrafi przygotować najwyższą formę, będąc nie w pełni zdrów.
Myślę, że każdy zawodnik ma niedosyt, jeżeli nie wygrywa, <laughs> więc ja oczywiście też mam niedosyt. Natomiast z tego brązu się mimo wszystko cieszę. Zawody były bardzo dobrze obstawione, miałam aż dziewiętnaście osób w kategorii, zazwyczaj jest to około dziesięć do dwunastu osób, więc rywalizacja była dosyć, dosyć wysoka, dosyć, bardzo dużo było osób na tych zawodach, nie tylko w mojej kategorii, więc to trzecie miejsce to jest dla mnie bardzo duże wyróżnienie i, i jestem z tego dumna.
W Warszawie prezentowali się też inni zawodnicy z Wrocławia, Igor Lamot i Anna Brzezicka-Bojda.
Igor stoczył bardzo dobry turniej. Jego miejsce można, można powiedzieć, że był piąty, bo przegrał swoją trzecią walkę z Iliasem z Rumunii, który wygrał cały turniej i moim zdaniem okazał się najlepszym zawodnikiem tych mistrzostw. Dobry występ Igora, jeszcze na niego przyjdzie pora i jeżeli się odbuduje trochę fizycznie, bo jest za lekki do tej wagi minus osiemdziesiąt kilogramów, bo waży około siedemdziesięciu pięciu, więc myślę, że trochę popracujemy nad jego fizycznymi walorami. Jeżeli chodzi o Anię, stoczyła bardzo równorzędny pojedynek z zawodniczką z Rumunii. Niestety sędziowie wskazali dwie chorągiewki, dwa punkty na, na, na Rumunkę, dwa na remis i, i główny wskazał przeciwko.
Sensei Lamot jest pod wrażeniem organizacji turnieju. Wszystko było na najwyższym światowym poziomie, ocenia.
dwadzieścia osiem krajów zagościło w Warszawie, ponad czterystu zawodników, przyjechała śmietanka zawodników z, z Europy, był nasz prezydent Japończyk Kenji Midori, byli oficjele z miasta, oficjele z województwa, z generałem Koziejem na czele, który był Patronatem, miał patronat nad tymi mistrzostwami. Sensei Mazur Mariusz naprawdę się spisał wyśmienicie i Bielański Klub Karate. Jesteśmy z niego dumni i gratulujemy mu takiej organizacji zawodów.
Docelowym startem w tym sezonie dla karateków będą Mistrzostwa Świata.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.